A dad has blasted his daughter's school after she was pulled from lessons for wearing a Union flag dress. 12-year-old Courtney Wright wore the outfit on Culture Day at Bilton School in Warwickshire, proudly celebrating British heritage. But staff said it was unacceptable and made her sit in isolation until her dad collected her.
Nie no, nie wierzę. Żeby przetłumaczyć, w Anglii jest Dzień Kultury, gdzie idziesz do szkoły przebrany jakoś, żeby reprezentować swoją kulturę itp. I dziewczyna ubrała sobie sukienkę z brytyjską flagą i zamknęli ją w pokoju i rodzice musieli po nią przyjechać. Czyli tak można się przebrać. I takie flagi można nosić do szkoły. Ale po brytyjsku już nie można. Mówię wam, oni przejmują całą Europę. I to już nawet nie jest śmieszne. Mam nadzieję, że w Polsce tak nie będzie, chociaż już powoli się zaczyna. Się okaże, że zabronią wam reprezentować Polskę. Zmuszą was do tego, żeby tolerować Ukraińców. Chory świat po prostu, brak mi słów.